Pożar pustostanu przy ulicy Powstańców Śląskich, no kilka lat temu ta część pozostała, to się spaliła. Także znamy ten obiekt, że on się trudno pali, bo jak wejdzie w tą trzcinę w tym murze, to on sobie idzie dalej i się rozprzestrzenia i ciężko to ugasić, dlatego tutaj przyjechały już w sumie 4 samochody, jeszcze jeden dojedzie, ale tak jak widzimy tutaj pożar już nie powinien się rozprzestrzeniać.
110 tu Jelenia Góra 998 odbiór.
Czy jakieś osoby brały udział tutaj może postronne w tym podpaleniu?
Proszę zadysponować. Pierwszy wyjazd, miejscowość Szklarska
Czy ktoś jest ranny?
Nie ma żadnych osób rannych, a
Poręba, około kilometra przed zakrętem śmierci pali się bus.
co do przyczyny, no to nie ustalono na pewno tutaj, nie wiadomo nic.
Ale mieszkańcy twierdzą, że to już nie jest pierwszy raz tutaj.
No zgadza się, nie pierwszy raz tu jesteśmy, nie wyklucza się oczywiście jakichś tam działań osób podpalających to, aczkolwiek no, przyczyna nie została ustalona.
Państwo tutaj mieszkacie. Jak tutaj sytuacja wygląda na co dzień?
No tu ten pustostan stoi już jakiś czas. Dosyć długo, nie? Około, ja wiem, 3 miesiące?
Gdzie?
Więcej?
To drugi rok.
Drugi rok i ciągle jest podpalany, niezabezpieczony jest w ogóle. Dzieci tutaj biegają małe, bo nie mają gdzie przecież ani placu zabaw, ani nic. I to się sypie, to się wali, kruszy się.
Ale jakieś podejrzenia, że to jest celowo podpalane? Jakieś...
No wydaje nam się, że tak, przecież samo się to nie zapala.
Albo znowu dzieciaki palą papierochy tam.
Jest i niezabezpieczony jest budynek w ogóle, ani nieogrodzone to jest, ani nic. Przecież to może dojść do tragedii w każdym momencie. I administracja z tym nic nie robi.
A było zgłaszane do administracji?
No przecież to wiedzą doskonale, bo to jest nie pierwszy raz ten pożar i co, przecież oni wiedzą doskonale o tym.